Elo, elo, tutaj kajtusio, sorry, że y, w początku gry y, ten, ale zagapiłem się totalnie i teraz <laughs> włączyłem nagrywanie. O, dobra. Y, gram z widzką, bo wtedy nie napisie, nie, nikt nie napisał w komentarzu, że jego I D. O, o, nie. Pierwsza próba mi się nie nagrała jak zwykle. No, ja przegram. Bo z widzką gram, chyba nie wiem, wspomniałem czy nie. Dobra. No i mi napisał. Tam sobie. Nie, strasznie zmarnowany ult. Nie? Nie. Nie wiem, strasznie zły gadżet ten, bo jest taki bardzo dobry gadżet do Piper. Ale go nie wziąłem. No jeszcze raz na Piper zagramy. Nie. No, dawaj, dawaj, dawaj. No. Ja nie mogę. No za pierwszym razem to y, wygrałem, ale się nie nagrało. O, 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 o. O, o, o. Jest, dobra. Jeszcze jeden punkt. Czyli muszę jeden raz jeszcze prowadzić do zdjęcia. O, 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 o. O, ho, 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 ho. Czyżby to będzie ten moment? Jest! Jest, uciekam. Na chillku. Na chillku. Jest! dziewięć do ośmiu. Nie? Jeszcze z klasą wygrałem! Ja! Jest, wygrałem, no. Szkoda, że z M K S tak nie wygrywałem, bo to był Gigacox. A, wygrałem. Wygrywam z widzką, to zawsze jakieś osiągnięcie tam jest. Nie no, naprawdę, że wygrywam na odcinku, no to Gigacox powiem. Pandenitę kupić. Ale chyba nie będę zdawać tych gemów, żeby sobie królika groma kupić, bo czterdzieści dziewięć, czyli akurat ze, ze biorę tyle gemów. dwadzieścia, czyli jak będę mieć dwudziesty ten drugi, to będzie mnie stać na tego królika groma, więc spoko. No jeszcze raz na Piper zagramy, ja sobie ten gadżet wezmę dobry. Jeszcze raz Piper. Po niemiecku się mówi pipa. Nie, pipa chyba się mówi po niemiecku, to się tak.
Jakieś hałasy w tle, ale tam... Tam rozmowy, co... Ciągle jak nagrywam odcinek, to nigdy nie mam spokoju, tylko w tle zawsze jakieś rozmowy. Może nie słyszycie, ale co. Dobra. Dobrze, dobrze. Raz, raz. No nie, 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 nie. Leko. Dobra. Bądź się tak. Nie. No nie. Jeszcze gadżet. Gadżet mi zrespił. Mama krzyczy o zupę tam w tle. No ja! No bez żartu, wziąłem jakiś dobry gadżet i przegrywam. Teraz to już nie będzie miło. No. No. Gadżet. No. Ja nie wytrzymam tego, no. Nie! Co ja zrobiłem? Jak ja głupi. No. Nie, no to za gry już za dużo jest. Po co ja chciałem jeszcze dogrywkę? Jest trzy jeden, no tego nie było na odcinku, ale... Raz? Nie. Nie. Dobrze. No. Ja nie mogę, gadżetu już nie mam, bo, bo się oczywiście jeden użyłem gadżet. Ale mi ten gadżet um, umarł. No ja nie mogę. No tak, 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 tak. Czasami chcę zinserować do gry. No dawaj. Dawaj. No dawaj. No, strzel raz, no. Honorowo raz. No było... Dobra, już nie chcę to Piper. Nie wiem, kim możemy zagrać. Hmm. Kim zagram? Jakiś specyficzny do... Dynamite będzie.
Dynamikę. Dobra. Gram. Czy ja sobie dobrze to wybieram? W a tak dodatkowo. Tak, no to jest najlepszy gadżet w ogóle. Na skok. Tego nie bierzcie, tego drugiego. On jest fajny, ale jak są takie na przykład jeden versus jeden, to się opłaca tamten drugi. No tak, no. Dobra. O, trafiłem. Po tej grze chyba już będziemy kończyć ten odcinek, bo trochę długi się, długi się zrobił. Nie? Dobra. Nie. Nie. Ta gra... To jest... Jeszcze ulta rzuci. Dobrze, dobrze, ulta rzuci. Nie marnuję ulta. Oczywiście, że nie. Dobra. No teraz wiedź w nią, Dynamike. No wiedź w nią. Jest, jest. Dobra. Czy Milixy będzie miał, miała jeszcze jedną szansę? Ma gadżet, ma gadżet, niebezpiecznie. Dobra, dobra, jest. Milixy zmarnowała gadżet. Dobra. Dobra, nie. Raz. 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 No, dawaj, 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 dawaj. No, zmarnowałem gadżet. No, no nie da, nie da mi. No nie da. No nie da. No siedemnaście sekund, nie da. Ja przegram. No daj, daj mi go dobić. No, użył teraz gadżet, to bym go dobił na stówę. Bym go dobił. Bym go dobił. Bym ją dobił. No więc chyba koniec. Więc no. Napiszę, że koniec. I no.